Miałem na sobie szary dres, kiedy chciała mnie spróbować. Miłość nie platoniczna, tylko jednorazowa. A ona egzotyczna, jak palemki woda. Czysta i krystaliczna, jak błękit dwie oczy. Miałem na sobie szary dres.
Cześć, witajcie, z tej strony Zombek, ja was witam na kolejnym odcineczku z serii Gospodarze i jest ze mną Patryk.
Hej, witajcie.
I w dzisiejszym odcinku ruszamy naszym pięknym, wspaniałym, nowym nazabytkiem, <laughs> bo tak można powiedzieć, bizonem w pole.
No, a ja?
Ale co będziemy kosić? Bo my wrzesień, no to co jest do koszenia we wrześniu? Łubin. Jest do koszenia łubin. E, no i co jeszcze? Co jeszcze najważniejsze? Udało nam się razem z sąsiadem zakupić sieczkarnię. Tu niedaleko byliśmy takiego bambra, Zdzichu, nie? Zdzichu? Zdzichu to był, nie?
No.
No, Zdzichu. E, on miał czerwonego bizuna i po prostu z-, sprzedało po prostu sieczkarnię, bo wszystko na słomę tnie, to po co mu sieczkarnia? E, I sprzedał sieczkarnię od czerwonego bizona, tak jak widzicie, czerwony kolor.
On sprzedał swojego bizona.
E, no ty, no kto by mówił, kto by mówił, że sprzedał bizona, a mi mówił, że ten, że nie kosi po prostu nic na sieczkę i dlatego zdjął i tak leżała.
No i sieczkarnię zostawił sobie, bo mu potrzebna była. Aha. No to, to ja powiedział co innego, a mi co innego.
Ty, no to dobry jest gościu.
Ale dobra.
No to, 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 to chyba poeta jest jakiś.
Ważne, że jest u nas.
<laughs>
Ważne, że jest u nas, a działa dobrze, bo już sprawdzałem nawet.
Tak, działa dobrze, coś tam żeśmy sprawdzili. E, działo, e, tak jak widzicie, wszystko żeśmy tutaj poprzykręcali, proszę bardzo, jest przykręcone, bardzo ładnie, pięknie.
No.
E, pojedziemy sobie kosić łubin, to będą te-, testy grubsze. E, no i wyniósł nasz koszt tego dwa tysiące, nie? dwa tysiące.
Jakoś ich tak.
E, dwa tysiące, e, i też, e, tutaj założyliśmy ją, czyli po tysiąc złotych, ja tysiąc złotych, sąsiad tysiąc złotych i jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Sąsiad już tam przepalał bizona oczywiście, już też nie może się doczekać, aż będzie u siebie kosił, o proszę bardzo, jak tutaj sieczkarnia się bardzo ładnie rozkłada.
A jak? Ro...
I co jeszcze? Jeszcze taki trójkąt żeśmy nakleili, nie sąsiad?
Tak jest.
No, trójkąta jeszcze takiego żeśmy nakleili, żeby nas z daleka widzieli.
Trójkącik.
Więc co, sąsiad mi odpolił, no to ino tak, jodę.
Zasiadę i jechaj, ja jadę swoją robotę robić.
Więc wsiadą do naszego pięknego sprzętu, podnosimy.
Tylko tam go nie zepsuj, ni.
Nie, na spokojnie, ja uprawnienia mam, sąsiad, co ty?
<laughs>
E, dobra, na razinek, dobra, i, i ciofamy sobie pomału, pomału, żeby tutaj nic nie, nie, nie rozwalić czasem.
Dobra, no to na razie.
E, I dobra, cztery na godzinę, no tak przez gospo sobie pojedziemy, chociaż może troszkę można. O jest, jak dom gazu to ino, jak się do gazu to ino roz, panie.
Dobra, tu pomału. Tutaj nic nie przycygnąć, bo to nowy sprzęt, żeby lakieru nie porysować. Kurde, w końcu bizonem sąsiad wyjeżdżamy. Yeah!
No, ja też się cieszę, nie?
<laughs> To jest coś pięknego. Ogólnie muszę wyjeżdżać tyłem, bo przodem bramą no, no nie zmieszczę się po prostu. E, nie zmieszczę się, dlatego jadę tędy. E, tędy jakbym skręcił, też bym się nie, nie zmieścił, bo tam się zwęża ogólnie ta droga. Dlatego musimy przejechać tutaj aż tutaj do tego miejsca i tutaj w prawo będziemy sobie cisnąć. E, <clears throat> tutaj w prawo, proszę bardzo, wyjedziemy.
Powiedziałeś, co jedziesz kosić?
Tak, mówiłem, że jadę kosić łubin, e, więc dzisiaj będziemy sobie kosić łubin.
Aha.
E, no łubin dojrzał, przewinęliśmy sobie ogólnie e, z sierpnia na wrzesień, on tylko słupa nie przejedziemy, musimy z tej strony objechać słup. E, jak dobrze pamiętam, jak sobie tutaj sprowadzaliśmy ten kombajn, to też był taki właśnie problem. Dobra, z lewej strony nic nie jedzie, z prawej nie jedzie, no to kita.
Jest.
E, I teraz tak, y, trójeczkę wbijamy i jadzim, jadzim, żeby ino tutaj nic nie przywalić, to będzie bardzo dobrze, nie? <laughs> Będzie bardzo dobrze, w końcu, w końcu można powiedzieć, że bizonem wy-, wyjeżdżamy w pole, no normalnie się papa cieszy, słychać ten dźwięk piękny, a jak jeszcze mu domy czadu, to mój Jezu, będzie coś pięknego, nie?
O. No. Ale będzie pięknie.
Normalnie, no sąsiady wszyscy w oknach są, a kto to jedzie takim bizonem, nie?
Tak.
<laughs> Więc y, śmigamy sobie, tutaj gdzieś była dróżka, tu gdzieś była dróżka, więc trzeba troszkę minimalnie zwolnić. Mój Jezu, tu krzoki są, gałęzie nieopoobcinane. Dobra, tutaj jest dróżka, bardzo ładnie, piękna. Tutaj po lewej stronie jest sąsiada pole, po prawej stronie moje pole. Kostki zostały pozbierane na sierpniu, kostki zostały zebrane. Dzisiaj mamy piękną mgłę dookoła, tak jak sami widzicie. Mgła jest naprawdę bardzo piękna. Czego sobie nie ustawiłem, to nie ustawiłem sobie fowa. O, proszę bardzo, mamy fowa w bizonie. E, no jest pięknie, jest pięknie. Bizon z P G R-u, oczywiście tam na kupiony y, u tego handlarza, no ale sprowadzony był z P G R-u. I teraz tak, czy my tutaj musimy rozłożyć jaką klapę? Nie trzeba rozkładać żadnych klap.
Jeszcze chyba.
E, I no trzeba, tak, dobra, jesteśmy przy polu, sieczkarnię mamy rozłożoną, mamy rozłożoną. Podniesiemy to trochę motowidła, trochę sobie chyba wysuniemy, no trochę sobie wysuniemy motowidła. E, dobra, i wbijemy sobie, co sobie wbijemy? Jedynkę i na jedynce chyba za wolno, nie? cztery na godzinę, to na dwójce. Na dwójce.
Ja sam nie wiem, bo jeszcze nie jeździłem nim.
E, dobra, i teraz tak. I załączamy sprzęta.
Nie testowałem.
No i proszę bardzo, niech tylko wejdzie na obroty, będzie coś pięknego. To jest to, to jest ta Andoria, widzowie.
<laughs>
<laughs> Jadzim z tematem. Kurde, tu musimy się z sąsiadem wszystkiego nauczyć, jak ustawiać ten kombajn i tak dalej. Ogólnie widzowie, jeśli, jeśli byście mnie teraz nie słyszeli przez tego bizona, to was bardzo przepraszam, <laughs> ale jest to pierwszy odcinek, kiedy koszę sobie tym bizonem. E, u sąsiada też jeszcze nie było koszone, więc nie wiem, nie wiem jak z tymi dźwiękami będzie.
No nie.
Ja po prostu nic nie zmieniam. E, jest dosyć głośno, ale mi się wydaje, że będzie dobrze. Na przykład Jak Marianek przyjeżdżał, to też ten jego bizon jest bardzo głośny. E, I wam powiem, że, że tam nawet jakoś w miarę mnie było słychać. E, ja jestem bardzo ciekawy, jak ten łubin tutaj e, sypnie oczywiście. Jak ten łubin tutaj sypnie, zobaczymy. E, mam nadzieję, że jak najlepiej. Więc widzowie, jeżeli wam się to podoba tutaj, te, te dźwięki piękne, tego bizona, no to strzelcie kciuka w górę, bo do tego bizona naprawdę należy, mi się wydaje, taka łapeczka. E, nareszcie mamy swój kombajn, sąsiad, jak ja się cieszę, to jest coś pięknego, nie?
No. Jestem taki... Powiem ci tak, ja jak nim wracałem, to wystarczy, że nim wracałem, to i tak byłem bardzo zadowolony.
No.
No a jak on będzie w polu teraz chodził i działał, to Matko Bosko, nie?
Kurde! Ajajaj! To, że możesz sobie przyjść, to jest nasz kombajn, normalnie, to to jest coś pięknego, jak...
Zaraz przyjadę zobaczyć.
Ale zaczynać, zaczynać właśnie serię taką jak Gospodarze i bez kombajnu, to jest strzał w dziesiątkę. Bo jak kupisz kombajn, to się właśnie cieszysz tak jak teraz, nie?
No.
A jak będziesz kosił, to poczujesz to samo co ja, nie?
No, tak.
Ja jestem tak zadowolony, że mamy ten swój kombajn, że to jest szok. Ino żeby się nie psuł, nie? Ino żeby się nie psuł i będzie dobrze. No to wiadomo, jakieś tam małe e, duperele będzie coś pewnie trzeba porobić, nie? To jak zawsze w każdym kombajnie, e, w każdej maszynie w sumie.
No, znaczy wiesz, no to trzeba dbać, żeby kurczę, to jest pierwszy kombajn.
Tak, trzeba dbać, o to chodziło, nie?
Trzeba dbać o niego, nie?
Sąsiad, jak myślisz, będziemy może jakieś y, dzioby dokupywać do headeru, czy nie? Coś może, albo pospawamy sami?
Dzioby?
No.
Kurna. No nie wiem. Powiem ci szczerze, że z, dzio z dziobami to nie jest zły pomysł, ale kurczę, na drodze będzie problem jeździć, wiesz?
Kurde, ci powiem. No, na drodze trochę, trochę ciężej.
I zawracać y, dzioby, no to no.
Na razie zostawimy tak, nie?
Na razie zosta- zostawimy.
Na razie zostawimy tak. Tutaj widzę, że sąsiad nawet jeszcze owca nie pokosił, nie? Więc kurde, jakąś może by tutaj, nie wiem, może kombajn mu się zepsuł, albo co? Może jakąś usługę by potrzebował, no nie wiem, nie? Więc kurde, no nie jest to, ogólnie ostatnio rozważa, rozważaliśmy z sąsiadem temat usług.
No. No, rozważaliśmy ten temat.
No, to rozważaliśmy i w sumie, no nie wiem, czy to by było dobre.
Ciężko by było.
Ciężko by było, tak wam powiem, widzowie. E, możecie napisać w komentarzu co i jak, no.
Bo no. Chodzi mi o, o to głównie, że to, to jest kombajn na, kombajn to jest na spółkę.
No tak, chodzi, dobra, no wytłumaczę wam, widzowie. Tak, kombajn jest na spółkę, ale nie chodzi, nie chodzi o to.
Na przykład ja bym, ja bym, no.
Tylko kombajn y, jest zakupiony po prostu na gospodarstwie Patryka. Jest za- zakupiony na gospodarstwie Patryka i na przykład ja jakbym wziął usługę, tym kombajnem na usłudze bym nie mógł kosić.
No, no.
A czemu? Bo by było, no kurde, mi się wydaje, żeby się nie dało, bo już kiedyś tak robiłem, wiesz?
Chyba, ja sam nie wiem czemu.
Że, że po prostu jak był, jak był, jak był ciągnik na innym gospodarstwie niż na tym, co jest dana usługa wzięta, no to by się tak nie dało, bo by było, że ta maszyna nie należy do ciebie.
Ja nie, ja nie, ja nie testowałem jeszcze, a
Więc no, Tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. Może, może coś zmienił farming, by trzeba to przetestować. Jak nie, jak, jak nie przetestujemy, to nie będziemy wiedzieć. Więc myślę...
Ale ogólnie usługa pomiędzy nami to by była taka, e, znaczy wiesz, bo raz ty pojechałbyś na usługę, raz ja.
No tak.
E, no i to by było takie, kurczę, niezbyt, niezbyt.
Sąsiad, ale wiesz, jakbyśmy mogli to robić? Że na przykład daną tam usługę, jak mamy na przykład zapłacone dwa tysiące, nie?
No.
dwa tysiące, no to tysiąc do mnie, tysiąc do ciebie, nie?
No.
Proste.
No ale co, na pół? Jak ja bym na przykład nic nie robił przy tej usłudze?
No odwoziłbyś na przykład.
No można by było niby, no ale...
No, no kombajn jest na pół, nie? Więc ja bym się nawet cieszył, jakbym na odcinku tym bizonem pojechał. Bo, bo jest to naprawdę coś pięknego. No przyjdź sobie, zobacz, jak to tutaj wydrży to wszystko. No, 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 no nie, no nie mogę się inaczej, mam takiego... Jak mam...
Panie, ja nie chcę się nap-, ja, ja nie chcę się napalać, ja się napalę dopiero jak będę u, sie-, u siebie jechał kosić, a to, a to już bliziutko.
Ja... <laughs> No tak. Ja mam, ja mam normalnie takiego banana na twarzy, że mało to się zdarza, yy, no mało się to zdarzało po prostu na tej serii jak na razie.
<laughs> No.
Yy, ale teraz jak kupiliśmy sobie ten kombajn, jak tutaj mamy jakieś tam pieniążki, już coś tam się dzieje, nie? pięć i pół tysiąca, no może nie jest dużo, ale jak na tą serię, to jest dosyć sporo.
No jest to, jest, znaczy pięć tysięcy, no to, to nie jest jakieś nie wiadomo ile.
Yy, nie, ale sąsiad, no, no nawozy jakieś, czy na jakieś nasiona, to starczy mi się wydaje.
Ale ja tyle co mam, to się cieszę, nie?
I ogólnie tak, objechałem sobie pole dookoła i mam sześćdziesiąt sześć procent.
To powinno.
To są dwie tony w zbiorniku. Jest, jest dobrze, jest dobrze, sypię to jakoś.
To ładnie.
Ogólnie mi się wydaje, że jestem w stanie to całe pole skosić na tym odcinku. Tak mi się wydaje. Więc no Bizon naprawdę fajnie.
To dobrze, dobrze, bo tam kawałek ma dość taki sporawy, nie?
No ogólnie, ogólnie jeżdżę osiem na godzinę. Ja wiem, że na Bizona jest to za dużo, ale jakbym teraz sobie scapował jedynkę, jadę cztery na godzinę. No jest to bardzo realne, nie? cztery na godzinę Bizonem. Eee, no ale kurde, ja bym to kosił i kosił to chyba przez dwie godziny takie pole, nie? Więc chyba będziemy sobie kosić te osiem na godzinę, nie sąsiad?
No można i tak, no osiem siedem na godzinę jakoś tak.
No osiem tutaj jest dobrze, bo jest taki, wiesz, gazopór, nie? Wiesz, o co chodzi.
Przerywa mnie trochę, czy nie?
Gaz troszeczkę, troszkę cię przerywa, no.
No bo mam takie kurde ścinki internetu teraz, bo nawet mi tutaj...
Mhm. No dobra.
Mam po stoppingu.
A, no, no teraz akurat było dobrze cię słychać, ale wcześniej ci trochę przerywało. Yy, nie no, <laughs> kurde, jest coś pięknego. Może trochę z zewnątrz wam też pokażę tego bizona, żeby nie było. Yy, może ktoś też z zewnątrz by chciał popatrzeć na tego bizona. Yy, ogólnie jakby ktoś pytał w komentarzach, yy, skąd jest bizon. Yy, bizon jest, on jest z Modhuba chyba nawet, nie?
Sąsiad?
Eee, nie.
Nie? Mi się wydaje, że on był na ModHubie.
Nie. To jest L S Portal.
L S Portal. Kurde, mi się wydawało, że jest...
Bizon od Grześka.
Tak, to jest Bizon od Grześka.
Bizon Grzesiek.
Bizon Grzesiek, dokładnie tak, tak się nazywa. Yy, więc jakby ktoś szukał, no to tak się to nazywa. Od, od Grześka po prostu. Bizon Grzesiek, coś takiego, jak sobie wpiszecie, powinniście znaleźć. Yy, no a jak nie znajdziecie, to dajcie znać w komentarzu albo na Discordzie. Serdecznie Was zapraszam na naszego Discorda, bo na odcinkach bardzo rzadko o tym mówię, że o Discordzie. Yy, link do Discorda macie w opisie, możecie dołączyć śmiało. Yy, bo myślę, że yy, tutaj na Discordzie jednak chyba troszkę lepsza komunikacja by była niż na yy, YouTubie, bo na YouTubie, no ja yy, staram się na każdy komentarz odpisać, no, no nieraz coś tam mogę przeoczyć, nie? Wiadomo. Ale na Discordzie
Znaczy na razie to nie jest taka ilość, żeby można było nie wiadomo co się dzieje, nie?
tak.
Ale dajemy radę bez problemu, przynajmniej ja, ale na Discordzie lepiej.
No tak, ale na Discordzie jak napiszecie, jak napiszecie, jak napisz, jak napiszecie na Discordzie, to od razu będę to widział, więc śmiało pisać na Discordzie, więc dobra.
A na Discordzie bywamy bardzo często, więc
Mamy, mamy pełny zbiornik, więc teraz trzeba zrobić tak. W tym bizonie jest tak, że trzeba kliknąć yy, wystaw rurę i trzeba wyjść na zewnątrz i kliknąć sobie tutaj i się rura rozkłada. Proszę bardzo. I teraz tak, klikamy sobie schowaj rurę i wtedy jak podjedziemy przyczepą, to nie będzie nam sypało. Więc teraz śmigamy sobie na szybkości do, po naszego pięknego Ferdka. Yy, Ferdek stoi tutaj, dzisiaj go zatankowałem, no nie umyłem, bo roboty jest dużo w polu, nie umyłem, więc yy, no sorry widzowie, że tak wygląda jak wygląda Ferdek, no ale to widać po prostu, że pracuje w polu, tak? Yy, więc, yy, więc dobra, cofamy sobie pod przyczepę, cofamy sobie pod przyczepę, cyk mi tu, yy, podpinamy, cyk, kabelki, a zobaczymy, czy tutaj burty mamy pozamykane, z tej strony zamknięte, z tyłu też zablokowane, tak, pozablokowywane wszystko, więc jedziemy sobie na spokojnie na pole.
no. Ja tak samo siutkę miałem umyć, a, ale to się nie opłaca na razie, bo robota cały czas jest.
Teraz już możemy sobie wyjechać przodem, bo z tym oczywiście sobie przejedziemy na spokojnie. No bizonem, no byśmy się nie zmieścili niestety tą bramą, tutaj co teraz będę wyjeżdżał Ferdkiem. Eee, no bizon tutaj aktualnie stał sobie, tutaj garażował, tak jak dobrze wiecie, na poprzednich odcinkach kto oglądał, ten wie, że tam po prostu stał w tym garażu. Eee, więc dobra, sobie wbijamy trójkę i jedzim, jadzim, jadzim e, na pole, jadziemy na pole. Więc pierwszy, pierwsze koszenie, pierwszy wjazd w pole e, bizona, więc coś takiego, jakiś tytuł taki sobie wymyślę. E, Czy pierwsze uruchomienie? Nie, no pierwsze uruchomienie nie, niezbyt, ale pierwszy wjazd, nie?
Pierwszy wjazd Bizona, no.
No, pierwszy wjazd bizonem w pole, yy, kurde, to będzie coś pięknego, nie? Więc dobra. Yy, gaz do, de, do, do podłogę i kita na pole. Yy, no, sypie ten łubin, sypie jako tako, sypie. Yy, mi się wydaje, że ten odcinek wyjdzie idealny, bo mamy piętnaście minut yy, i mam do koszenia chyba jeszcze raz tyle, więc <laughs> idealny odcinek mi się wydaje, że będzie te trzydzieści minut. Yy, później pozjeżdżać jeszcze, no wyjdzie idealny odcinek, tak mi się wydaje. Yy, więc dobra, ciśniemy sobie, yy, zaraz będziemy na polu. A sąsiad, właśnie, co ty dzisiaj robisz?
Woreczka Orunia.
Oreczka Orunia, to czyli zaczynają się prace w polu. No u mnie też yy, zaczną się takie grubsze prace.
Znaczy zaczynają, prace są w polu cały czas ogólnie.
No są cały czas, ale wiecie, takie pożniwne, nie? Znaczy pożniwne, no tak, no pożniwne takie.
No ja już oram, żeby pod pszenicę, żeby zasiać pszenicę.
Jesienne, jesienne, o. Jesienne, nie? Więc dobra, podjeżdżamy sobie tutaj, nie no, to jest coś pięknego.
No.
Ferdek przy tym bizonie. <laughs> No to jest sztos, nie? Nie ma nic lepszego, więc dobra. I teraz tak, klikamy sobie, o, i proszę bardzo, wszystko leci nam na przyczepę. No ogólnie mogłem sobie wyłączyć ten znacznik, co jest nad przyczepą, ile tam jest y, litrów po prostu na tej przyczepie. Y, no ale, no, no nie zrobiłem tego. A właśnie, w tym bizonie, nie? Jakoś było, że można było się przybliżyć. Tylko jak to się robiło, to ja nie wiem.
E, na shifcie, czy nie?
Aż, nie, co ty? On miał chyba...
Aha, nie, da, nie wgraliśmy tu do Realistica View, musimy wgrać.
Czekaj, co, co tu się otwiera? A, tu się zbiornik otwiera. E, tam się motowidłami ten, a tu? Zobaczmy tutaj, bo może tu. Nie, tu coś innego się dzieje. A! Motowidła szybciej, wolniej jeszcze się to się zmienia, sąsiad.
No wiem.
Schowaj rurę, dobra. Znaczy nie chowamy rury, tylko wyłączę, żeby nam nie sypało czasem. I dobra, motowidła szybciej, wolniej, właśnie. Żeby te motowidła jakoś szybko nie chodziły, nie? Kurde, teraz za wolno. Ale coś takiego jakby chodziły, o, by było dobrze chyba, o. Jakby było gitara. Pewnie sąsiad tego nie będzie widział, bo to jest ogólnie, no, jest multiplayer. <laughs> Więc sąsiad pewnie nie będzie widział, jak ja nawet zwolnię te motowidła, tak jak teraz są.
No.
No mi się wydaje, że coś takiego będzie idealnie. Chociaż może trochę szybciej by mogły chodzić. O, teraz za wolno. Teraz za szybko. O! Coś takiego, o, coś takiego by było dobrze, mi się wydaje. Wiem, że w tym... Ej! Wiem! Na Simple I C się dało chyba przybliżać.
A być może, aha, żeby stanąć tak jakby.
Tak jest, tak jest! O, proszę bardzo widzowie, da się to zrobić, wszystko działa.
To na Simple I C, no.
Więc pokusimy sobie też teraz tak trochę, e, tak jak widzicie, e, żeby sobie trochę postać.
e, w Bizonie, no to w końcu Bizon jest, tak? No, to jest ten plus, że mamy tutaj e, kabinę, tak? Mamy kabinę, e, nie kurzy nam się aż tak, wiadomo, trochę gorąco, żniwa, teraz mamy jesień, to aż tak ciepło nie jest, ale żniwa tam lipiec, sierpień, to <laughs> będzie karuwa fest w tej kabinie, więc y, no nie wiem co tutaj, no klimatyzacji raczej nie będziemy wstawiać.
Sąsiad, ja na razie y, chwilę się wyciszam, bo telefon mam, wiesz?
<laughs> Dobra, dobra, tam do sąsiada usługi pewnie już dzwonią. <laughs> Więc no pewnie klimatyzacji, tak jak mówiłem wcześniej, nie będziemy raczej do zakładać tego Bizona. E, do mnie też tutaj się dobijają wiadomości, e, więc e, no później sobie to odczytam. E, a my sobie dalej oczywiście e, kosimy. E, zaraz sprawdzę sobie, jaka jest cena łubinu. Dojedziemy sobie do końca tego pola i sprawdzę sobie, jaka cena jest tego łubinu i będziemy wszystko wiedzieć, bo nie wiem, kiedy ten łubin będziemy w sumie sprzedawać. Ogólnie y, można on leżeć w sumie na przyczepie, chociaż nie, bym musiał go gdzieś wysypać, bo na hałdzie mam owies i ten owies będzie sprzedawany y, i ten owies gdzieś tam pewnie w grudniu, jakoś zimą będzie sprzedawany, więc y, trochę dobra, przyczepę, więc będę potrzebował.
Jestem. Miałem telefon ważny.
Tak? Y, usługi dzwoniły już, tak?
Wio- Nie, było ten, y, bo będę stawiał tak jakby do budowy silosa, wiesz? Mm.
No.
I mają mi przyjechać y, z budo- do, bu- do budowę zrobić.
O, no zobacz, sąsiad.
Chyba jeszcze nawet dzisiaj to mi zrobią, wiesz?
O kurde, sąsiad, no to się powodzi ci powiem.
No.
Dobra, to ja do końca i miałem...
No bo ym, tak sobie myślałem już dosyć, dosyć spory czas, znaczy jak postawiłem ten silos, co mam, nie?
Już patrzymy. No.
No to tak sobie myślałem, że jak mam ten owies w tym silosie, no to nie zdążę go sprzedać do tego czasu i bym musiał y, łubiny wywieźć, żeby go sprzedać już.
A, no tak.
A teraz no, postawić sobie ten silos to jest bardzo moim zdaniem super sprawa, nie? No to nie jest drogie, bo około pięć tysięcy, także ja, ja jestem zadowolony.
Więc ta... No, to będzie gitarowo. Ale tak widzicie widzowie, tak widzicie widzowie, teraz aktualna cena łubinu to jest tysiąc sto siedemdziesiąt osiem, a najwyższa dwa tysiące sto szesnaście i to dopiero będzie, i to dopiero będzie w czerwcu, e, więc no, na tą cenę będzie tra-, trzeba sobie poczekać.
Będziemy stawiać następny. No, <laughs> to wiesz.
E, no i sobie poczekamy. Nie spieszy nam się, no mi przynajmniej, nie wiem jak sąsiadowi.
Ty będziesz to na klepisko sypał?
E, tak, wiesz, będę sypał na klepisko z tego względu, że owiec będzie sprzedawany gdzieś pewnie listopad, grudzień, nie? Więc przyczepę będę potrzebował, nie?
No jakoś tak, pewnie będzie cena.
Więc przyczepę będę potrzebował, więc sypię, sypnę to na, na klepisko i tyle. No mógłbym zostawić to na przyczepie, ale wtedy bym nie miał czym wywozić ow-, owca, nie?
No.
No, więc no sypię to na klepisko, tym bardziej, że miejsca tam trochę mam.
Tak, tak.
A też tego łubinu aż jakoś dużo nie będzie, bo wiadomo, łubin jakoś super bardzo nie sypie, ale cenę swoją ma. Więc tak jak widzicie, w tym odcinku sobie skosimy to pole całe, e, więc ja jestem bardzo zadowolony. Mamy w jedną stronę, w drugą i mam całe pole skoszone, więc to mi się bardzo podoba. Jestem ogólnie ciekaw, czy ja jestem w stanie zmieścić to na jedną przyczepę. Bo przyczepa, jak dobrze pamiętam, tam maksymalnie pięć ton wchodzi. E, wysypałem e, trzy dwieście, bo tyle ma zbiornik. E, trzy dwieście i teraz mam tysiąc czterysta. No i nie wiem, ile będę miał do końca. E, jak sobie jeszcze w jedną stronę pojedziemy, to skosimy. Zobaczymy, ile, ile to wyjdzie.
Został tam, został tam cały zbiornik, dla mnie będzie lepiej.
Tak, na pewno, no, no, no już.
<laughs>
<laughs> No, więc y, mam nadzieję, że... Nie no, w sumie lepiej by było, jakby się nie zmieściło, bo tym lepiej dla mnie, bo będzie więcej po prostu zarobku z tego, bo łubin idzie typowo, typowo na zarobek.
A.
E, nie oszukujmy się, łubin typowo, typowo na zarobek. E, no bo ma po prostu wysoką cenę i jako tako tam sypie. Jakbyśmy mieli tutaj e, pięć ton e, skoszone tego, e, no to jak po dwa tysiące, no to łatwa matematyka, dziesięć tysięcy byśmy sobie za ten łubin zarobili oczywiście. E, ja tylko widzowie wezmę na chwilę telefon, bo muszę odpisać yy, szybką wiadomość. Yy, chwila, moment, odpisane. Proszę bardzo, wiadomość poszła. Dobra, odpisane, gitara. Więc co, kosimy sobie to. Oba, pokażę wam trochę to z zewnątrz, jak to wygląda, bo, bo mało to dzisiaj pograłem z zewnątrz. Yy, ale no naprawdę jest coś pięknego. Sąsiad w ogóle żeś nie przyszedł, ale dobrze, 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 że żeś nie przyszedł.
Eee, ja se zobaczę.
E, będziesz se kosił u siebie, to wtedy zobaczyć, jak to wszystko e, wyjrzy.
Tak jest.
Trochę ci napierdziałem tutaj w środku, ale... <laughs> Nie no, żartuję, sąsiad. Nic, niczym się nie przejmuj, nie no. No Bizon to był strzał w dziesiątkę, tak mi się wydaje, wiesz, sąsiad.
No mi się też tak wydaje, bo to jest sprzęt, który będzie nam służył przez bardzo długi czas, nie?
Tak, no sąsiad, no ci powiem, no tutaj naprawdę długo, długo, no nie, sąsiad, co ty, my?
No póki się nie pokłócim. <laughs>
<laughs>
Nie. Ja się z tobą kłócił nie będę, ty ze mną mam nadzieję, że też nie.
My nigdy, nie, nigdy się nie pokłócimy. No. W życiu, sąsiad.
No, więc
My sobie tutaj pomagamy oczywiście, e, jak, jak tylko się da, e, bo jesteśmy dobrzy sąsiedzi, żyjemy w, w, w zgodzie, tak?
tak jest.
<laughs> Żyjemy w zgodzie i sąsiad będzie w szoku, bo ja w tym momencie skończyłem to pole, <laughs> więc ro, robota, robota idzie e, dwadzieścia trzy minuty, więc robota, robota tutaj idzie naprawdę świetnie.
Staramy się tak żyć już. Ło, to szybko żeś ogarnął. A ile masz minut? O panie.
Teraz tak.
To luksusowo.
Yy, czemu ja nie mogę Simple I C włączyć? Ja nie wiem. A, bo mam na header zmieniony, dobra.
E, już, już mogę, jest gitarowo, więc jedziemy sobie to wysypać i ci powiem, że nie zmieści mi się to na przyczepę, bo mam dwa tysiące dwieście litrów e, z tym.
To wysypiesz na przyczepę, nie? Jak podjedziesz już pod gospodarstwo.
No tak, tak.
Albo nie wiem, jak to będziesz chciał tam robić.
Więc yy, tak, zjadę sobie na gospo ogólnie yy, bizonem, yy, a później sobie fertkiem zjadę, ale fertkiem już raczej poza odcinkiem sobie zjadę. Yy, chociaż nie wiem, czy zjeżdżać bizonem, bo chciałbym jakąś miniaturkę też zrobić, nie? Yy, więc wysypie, wysypiemy chyba sobie to i takie dwadzieścia pięć minut odcinka, co my teraz mamy, to mi się wydaje, że idealnie by było.
No, no.
No cały odcinek koszenia łubinu, no to jest, mi się wydaje, że idealnie, nie? Sąsiad.
No raczej będzie dobrze.
A na tej serii, yy, wiadomo, teraz odcinki ze żniw. Jak będą odcinki ze żniw yy, z tym oto przepięknym bizonem naszym, wspaniałym, yy, no to wtedy odcinki takie ze żniw, nie ukrywam, mogą trwać czterdzieści minut minimum.
A jak?
Więc yy, tutaj dążymy do tego, żeby zrobić, robić takie odcinki o długości takiej, co robimy na serii Bambry, nie? Dążymy do tego, żeby robić właśnie takie odcinki jak na serii Bambry, e, więc y, no już niedługo pewnie, znaczy już niedługo, no najpierw to trzeba e, zasiać to wszystko i później dopiero urośnie i później żniwa.
Coś takiego.
Do tego jeszcze trochę czasu nam zleci na pewno.
Trzeba dużo.
Tak, jeszcze trochę czasu potrzeba, więc widzowie, ja w tym momencie wam dziękuję za obejrzenie, mamy dwadzieścia sześć minut odcineczka, więc bardzo wam...
Jeszcze możesz przyjść, zobaczyć, co ja robię i wtedy będzie trochę więcej.
Dobra, idę, idę sąsiad, sąsiad, idę oczywiście zobaczyć, tylko tak chciałem zakończyć przy tym bizonie, a zaraz pójdziemy z powrotem jak ten. E, gdzie ty jesteś, sąsiad? Ty tam jesteś, e, przy gospodarstwie, mój Jezu, ten słonecznik.
U siebie prawie, że.
Idziemy zobaczyć, sąsiad odwala tą sześćdziesiątką, prawie do stawu wleciał, teraz widziałem, ale... <laughs>
Ale tu jest takie, taka miejscówka, że widzisz.
Ale właśnie sobie tutaj orka, orka, oreczka, orunia u sąsiada.
No, tu to będzie jedyne pole z pszenicą w tym sezonie.
Kurde, ale idzie świntka. A, tu będzie tylko pszenica, tak? A łubinu coś, coś siejesz w tym sezonie?
No. Tak, tak. Będę siał pewnie sześćdziesiąt pole.
No dobrze. Sąsiad, ale ci powiem, tutaj widoki na ten staw tamten duży, to jest piękne tutaj masz, nie?
No, widoki są super.
To jest naprawdę fajne, fajne pole. Fajnie, ty, idzie ci ta orka, ci powiem, nie jest źle. Idzie ci ta orka.
No, jakoś to idzie, no. dwadzieścia minut, trzydzieści, no i...
Ale, ale zasuwasz, chłopie, żebyś z kabiny nie wypadł, sąsiad. <laughs>
Panie, bo to jest podorywka. <laughs> Nie no, podorywka już była robiona, bo to talerzowane było, więc...
No, dobrze jest. Dobra, ja, ja idę koło Bizona, bo tam chcę zakończyć odcinek, tak jak rozpocząłem przy Bizonie, tak chcę zakończyć koło Bizona.
No. Dobra.
Więc widzowie, ja wam bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny odcineczek do sąsiada Patryka. Link do niego znajdziecie w opisie. E, I mam nadzieję, że zostawicie tutaj e, łapeczkę w górę.
Tak jest.
E, I oczywiście ma, Milutki komentarz, co sądzicie o tym bizonie, czy, czy tutaj się nadaje, czy też nie. Mi się wydaje, że się nadaje jak najbardziej. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Sąsiad, możesz się pożegnać.
Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam bardzo serdecznie również do mnie. Na razie, cześć.
Więc trzymajcie się widzowie, miłego, na razie, cześć!